2020 się wam wita, jest godzina 24. Ileś chciałem to zrobić równo. Kurde, teraz jest mało fajerwerek. Słyszeliśmy już sztucznie ognie. No kurde. No nie udało się tego tak dokładnie nagrać, ale tam są fajerwerki. Za późno to pokazuję, ale jutro zrobię porannego vloga. 1 <coughs> stycznia. W ogóle jestem tylko w bluzie, nie? Tutaj macie bluzę. Kurde, teraz jest coraz mniej, ale słychać bardzo dużo. Jest 2020, tam są fajerwery. Tam przynajmniej zobaczycie. Może tam podbiegnę. A, to jest tam, gdzie Mopsik Bubu mieszka chyba. A tam aż nie będę biegał. 2020 się wam wita. Kurde, nie wiem, czy to będzie już pierwsza w nocy, jak to się wyśle, ale... No, a nagrywam to o 24. No, czyli w nowym roku. Woo! No, nie nagrałem tylu fajerwerek. A słychać bumy, tylko nie widać, nie? Jutro zrobię porannego vloga. I mam dla was taką złą wiadomość. Teraz może pojawić się mniej odcinków z gier. No niestety, no ale... No mam drobne problemy, ale mogą się pojawić odcinki z gier. Jak już poradzę sobie z tymi problemami, no to nie, wiecie, będę nagrywał te gry często i czy jak już będę miał ten program, bo Mobizen teraz mi się odinstalowało i super, nie muszę znowu, ale muszę pełno aplikacji odinstalować, a one są ważne, nie? Ale jest 2020. Kurde, szkoda, że nie mamy tych fajerwerek. Tutaj sąsiad miał, ale go nie ma. On tak troszkę mówiąc nawalił. Yeah. Wejherowo się wam kłania 2020. Woo! Ja jestem podekscytowany. Chociaż tak nie mówię. No ale jest mega super. Ej, ale to było dziwne. Dobra.
2020. Niestety tutaj nie ma fajerwerek teraz do pokazania, więc nie mam co nagrywać, ale jest 24, kurde. Gdybym to nagrywał tak bardzo szybko, to by było tyle fajerwerek, że to powinno by mieć 10 łapek w górę. Ale na nowy rok zostawicie łapkę w górę i komentujcie, bo ja się nudzę bez waszych komentarzy. Na serio. O, bo ja tak patrzę ciągle w komentarze. Ja lubię, jak ktoś do mnie coś pisze. No. No, łapki w górę też, subskrypcje i dzwoneczki lubię. No, ale nie mogę nic przeczytać z dzwoneczków, łapek w górę i subskrypcji. Prawie czwarta minuta. To nie jest ogólnie vlog. Uuu. No. Niestety teraz nie widać fajerwerek. A nie wiem, czy wy to teraz widzicie, jest 20 po nowym, 20 minut minęło od nowego roku. Nie wiem, czy to widzieliście, ale pewnie widzieliście tylko moją rękę. Teraz mogę nagrywać z kamerką. Nie tak na telefonie, bo teraz nagrywam na telefonie, nie z aparatu. No to fajnie nagrywasz, Misowski, te vlogi i wszystko. No, Misowski. Czasem mówię Misowski, ale mam kanał Makes. No to fajnie, powinienem mówić Makes albo... Ale Misowski też, bo się przyzwyczaiłem do mojego kanału. Oczywiście możecie wpadać na mój kanał Misowski. Żeby nie było błędów, to wam to przeliteruję. M, I, S, O, W, S, K, I, Y. Dwa Y, wszystko razem. Ale jeśli wam się to nie uda, to po prostu zróbcie spację K, A, N, A, Ł. No, kanał mogłem normalnie powiedzieć. Ale jest 2020. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Ja byłem Makes, a to był 2020 rok. Narazka! Życzę wam miłego roku. Pa, pa!